Tramwaje. Kurna tramwaje. Ja nie mogę, jaki cud! Cóż za kulturalne towarzystwo! Wall Street, kurna! Tramwaj. Sami młodzi dżentelmeni, wszyscy na spokojnie siedzą, no bo miejsca zawsze starcza. Żaden dźwięk ni wstrząs nie zakłóca panującego spokoju. Silniki pracują maksymalnie cicho, pojazdy są solidnie zbudowane, a tory perfekcyjnie gładkie. Komunikacja miejska rozpada się na 1000 kawałków, a w każdym takim jednym tramwaju ład panuje od samych podstaw, co sprawia, że nigdy nie ma opóźnień, a miasto jest tak zgrane jak organizm. Jeszcze ta klimatyzacja. Jest tak idealnie chłodno. Higiena, kultura, cud, miód i chłodek. Wszyscy dokoła dostrzegają ten świetny stan i głośno chwalą sobie nasze połączenia tramwajowe. Ja nie mogę, ja nie mogę! Utrzymajcie ją w tym stanie do dumnej, okiełznanej wrocławskiej mać, bo jazda tramwajami to najwyższy zaszczyt dla obywateli. Ja nie mogę, cool!